Czy ja mogę tu aż zejść z tym? I akcja!
Witaj.
Przepraszam, że księdza nachodzę, ale muszę z kimś porozmawiać.
Stella moja gwiazdko! Twoja siostra jest tylko zmordowana, zmęczona.
A, no nie, ale gadaliśmy o twojej grzybicy, tak jakoś wyszło samo przez się.
W czym to się objawia? Jaki on jest? Martwiliśmy się tylko, że nie mamy jeszcze dziecka.
This is the kind of country where pregnancy is not a disease that you can medicate.
Każde dziecko to dar.
No, cieszę się bardzo. Chociaż to było zaskoczenie. Nie wiem, czemu myślałam, że córeczka.
Chyba pobiegł w stronę rzeki.
Ja pierdolę, wysyłamy do was wszystkich.
Szybciej, k***a! A nic mi nie mówisz, jak wyglądam.
Wyglądasz świetnie.
Niech ci Bóg daruje to kłamstwo. <laughs> Żebyś się zobaczyła w dzień, ruina. Ale ty przytyłaś. Wyglądasz jak tłusta przepióreczka. Świetnie ci z tym.
Przestań.
Ale świetnie, prawdę mówię, świetnie. Tylko trochę uważaj na biodra.
Come on, skinny love, just last the year. Poor little soul, we were never here. My, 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 my. Staring at the sink of blood and crushed veneer.
Boże drogi.
Moją agentką jest Jump Ola Cywka.
Ale mogę też zagrać za darmo.